Dzień dobry, panie dyrektorze. Bardzo dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia i goszczenie nas w progach Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego.
Dzień dobry.
Jak wiemy, w tym roku świętujemy stulecie, okrągły jubileusz doradztwa rolniczego w Polsce. Stąd też nasza wizyta tutaj u pana. Chcielibyśmy powiedzieć naszym czytelnikom i pokazać naszym widzom, czym Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego zajmuje się, jakie są jego główne zadania i główne obszary działań.
Rzeczywiście stulecie doradztwa, Państwowego Doradztwa Rolniczego to jest taka okazja, aby przebić się jeszcze bardziej do świadomości nie tylko rolników, ale mieszkańców obszarów wiejskich, którzy korzystają z naszych usług i powiedzieć coś więcej, jakieś ciekawostki również związane z naszą pracą. Jesteśmy jednym z 16 ośrodków doradztwa rolniczego w Polsce, który, tak jak misja nasza głosi, jesteśmy po to, aby doradzać na cel właśnie rozwoju gospodarstw rolniczych i czynimy to w różnej formie. Po pierwsze są to kontakty indywidualne naszych doradców, którzy są dostępni dla rolników, można powiedzieć, prawie w każdej gminie w Wielkopolsce. To ten pierwszy jakby kontakt jest dla nas, dla mnie osobiście też najważniejszy, gdzie można właśnie zadziałać i pomóc rolnikom bezpośrednio. Ale są też oczywiście inne zakresy naszego działania, takie jak chociażby targi, które organizujemy co roku. One są wpisane w kalendarzu imprez i cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. To są tysiące właśnie ludzi odwiedzających targi. Ja przypomnę tylko te największe Sielinko, czy też Gołaszyn, Marszew, Kościelec, to można powiedzieć obejmują, jeśli chodzi o regiony, wszystkie te części Wielkopolski, gdzie rolnicy mają dostęp też bezpośredniego kontaktu również z naszymi doradcami, ale mają możliwość także zobaczenia na żywo rozwiązań w produkcji roślinnej, chociażby na poletkach demonstracyjnych, które tam się znajdują, ale też dostęp do nowoczesnej aktualnej wiedzy, jeśli chodzi o właśnie produkcję czy maszyn, czy też rolniczych, czy też branży takie jak nasiennictwo, firmy nawozowe. Także te branże są okołorolnicze, można powiedzieć, dostępne na wyciągnięcie ręki wtedy. Ale takim też jednym z kluczowych naszych działań, które realizujemy przez cały rok, to są szkolenia, konferencje, różne sympozja i na tym się też bardzo mocno nasi doradcy skupiają. Nieustannie też się szkoląc oczywiście, bo ta wiedza, szczególnie w kontekście teraz nowej wspólnej polityki rolnej, ona musi być na bieżąco odświeżana, ale też nabywana, więc bardzo wymagająca rola, jeśli chodzi o odpowiedzialna, jeśli chodzi o doradztwo, bo no, rolnicy korzystają z tych naszych porad, żeby, tak jak powiedziałem na początku, też rozwijać swoje gospodarstwa. I takim, można powiedzieć, jednym z akcentów, które zawierają się w naszej misji, to są również biuletyny, czy chociażby poradnik gospodarski, który redagujemy i w którym nasi doradcy najważniejsze i również aktualne tematy zamieszczają, które są przekazywane rolnikom do rąk własnych.
Mhm, rozumiem. A jeżeli chodzi o taką pozastatutową działalność, czyli rozumiem, że ten udział w targach, szkolenia, poletka doświadczalne, to jest podstawa działalności Ośrodka Doradztwa Rolniczego. A czy może nam Pan powiedzieć, z realizacji jakich projektów, czy z jakiejś aktywności jest Pan szczególnie dumny i szczególnie chciałby tutaj Pan nam o tym powiedzieć?
Rzeczywiście te działania pozastatutowe, jak to zostało nazwane, nie zawężają się tylko i wyłącznie właśnie do tych porad. Właśnie w taki bardzo ciekawy, przystępny sposób realizujemy również projekty, które dzięki dofinansowaniu, czy to z pieniędzy rządowych, czy też unijnych, możemy wspólnie z naszymi partnerami przekazywać szczególnie w zakresie innowacyjnego rolnictwa, cyfryzacji rolnictwa, bo w tym jesteśmy w Wielkopolsce mocni, mamy bardzo taki dobry zespół, jeśli chodzi o IT, którym chociażby no właśnie flagowa nasza produkcja, którą realizowaliśmy razem z 19 partnerami, to są wszystkie ośrodki doradztwa rolniczego, Centrum Doradztwa Rolniczego, Poznańskie Centrum Superkomputerowo-Sieciowe oraz Instytut Ochrony Roślin.
To właśnie ta platforma doradcza Edwin, która wspomaga decyzje w zakresie ochrony roślin dla rolników, ale też jest takim wirtualnym narzędziem do kontaktu z konkretnym rolnikiem, doradcy z rolnikiem. I na bazie tej właśnie aplikacji, chociażby, o której tutaj teraz mówię, będzie tworzony taki system już państwowy, można powiedzieć, jeśli chodzi o platformę doradczą. On się tworzy, ale nasz właśnie ten wkład, ten impuls, ta iskra tutaj wyszła z Wielkopolski i no nieprzypadkowo chyba też na ostatnich targach międzynarodowych w Poznaniu, Polagra Premiery, otrzymaliśmy 2 złote medale, w tym jeden od konsumentów, czyli od rolników właśnie za ten produkt. Jesteśmy też bardzo dumni z tego powodu, ale to nas motywuje do dalszej pracy i tych projektów mamy kilkanaście, a niektóre się kończą, nowe zaczynamy, chociażby ze sztuczną inteligencją, którego premiera będzie podczas Krajowych Dni Pola w czerwcu. Ale też chciałbym wspomnieć o projekcie, który z jedną z firm również zewnętrznych realizowaliśmy, tak zwane poldrony. To usługa właśnie ochrony kukurydzy przed omacnicą prosowianką i jest to też już wpisane, można powiedzieć, w działalność naszego ośrodka. Jeśli chodzi też o naszą działalność, którą docieramy do rolników, to jest myślę też w skali kraju taki ciekawy pomysł. Stworzyliśmy dzięki współpracy z Radiem Poznań oraz lokalną telewizją polską tutaj z Poznania cykl programów, właśnie audycji radiowych i telewizyjnych związanych z dobrymi praktykami w rolnictwie, z innowacyjnymi rozwiązaniami w rolnictwie i dzięki współpracy właśnie doradców z rolnikami, grupami producentów możemy zaprezentować szerszemu gronu takie właśnie przykłady. To one są, te programy są cykliczne, więc tutaj bardzo mocne zaangażowanie jest naszych pracowników.
Rozumiem. To tym bardziej gratulujemy tych dwóch złotych medali. My tutaj też naszych czytelników i widzów próbujemy informować na temat rolnictwa precyzyjnego i nowych udoskonaleń, które są w tym obszarze realizowane, bo wszyscy wiemy, że to rolnictwo precyzyjne jest realizowane teraz pod hasłem mniej, czyli więcej, tak? Czyli mniej środków ochrony roślin i mniej nawozów, a więcej środków finansowych, które zostają w kieszeni rolnika dzięki takim innowacyjnym rozwiązaniom.
Panie dyrektorze, czy rolnicy z Wielkopolski chętnie współpracują z Państwa Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego? I czy sami też wykazują inicjatywę? Czy na przykład mają jakieś pomysły, z którymi tutaj przychodzą, chcą się dzielić, tak żeby mogli zastosować je inni rolnicy w swoich gospodarstwach? Czy takie pomysły są też właśnie realizowane i wdrażane?
Tak, właśnie ta podstawa, o której mówię, to stulecie doradztwa rolniczego, to daje też taką gwarancję, jeśli chodzi o kontakt z naszymi doradcami, mówię tutaj o wiarygodności, o odpowiedzialności i też profesjonalnym przygotowaniu naszych doradców. I te kontakty najważniejsze z punktu widzenia też naszego ośrodka to są właśnie te kontakty indywidualne, czy poprzez projekty, które realizowaliśmy i testowanie, że tak powiem, tych rozwiązań, czy właśnie informatycznych, czy też programy związane z doradztwem, tak zwane KUDy, czy też FADN, to jest ten pierwszy, najważniejszy dla nas kontakt, który no właśnie rolnicy bardzo sobie cenią. I również wytwarza się taka więź, można powiedzieć, z rolnikiem i doradcą, bo są dostępni właśnie. Oni w gminach, oni się znają, już niektórzy bardzo, bardzo wiele lat i przychodzą z różnymi właśnie problemami, poradami, ale też sygnałami, co by można zmienić, zmodyfikować i albo poradzić właśnie w zakresie własnej produkcji roślinnej chociażby, czy produkcji zwierzęcej. Także doradcy są do dyspozycji, można powiedzieć, pod telefonem cały czas. Ale to też ta współpraca wychodzi jeszcze szerzej, bo dzięki sieci gospodarstw demonstracyjnych, których w skali kraju mamy najwięcej chyba, bo około 100, w których zrzeszamy gospodarstwa też w różnym zakresie, właśnie czy z produkcji roślinnej, ogrodniczej, zwierzęcej, też agroturystyce, które według nas są wiodącymi gospodarstwami w Wielkopolsce. Możemy innym rolnikom pokazywać ich działalność poprzez właśnie szkolenia na miejscu u nich, czy jakieś wyjazdy studyjne. I te gospodarstwa demonstracyjne właśnie są takim naszym przykładem, że warto współpracować, warto pokazywać innym, bo mogą dzięki temu jakieś pomysły przekopiować do swojego gospodarstwa i też właśnie związane z z tymi dobrymi praktykami. Więc tutaj to jest rzeczywiście, te gospodarstwo to jest przykład bardzo dobrej współpracy, na której korzystają nie tylko doradcy, ale głównie właśnie rolnicy. Także korzyść obopólna, uczymy się od siebie nawzajem.
Jest to korzyść obopólna, tak? Dokładnie. Tak. Panie dyrektorze, a czy Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego włącza też w swoje działania firmy branżowe, firmy zewnętrzne? I jeżeli tak, to w jaki sposób one tutaj mogą przyczyniać się do realizacji zadań ośrodka?
Tak, współpracujemy z firmami chociażby z tej branży rolniczej, chociażby w kontekście targów, które organizujemy co roku. Największa jakby ta współpraca jest co roku podczas wielkopolskich targów rolniczych w Sielinku. I takiej bieżącej też współpracy, chociażby wspomniane Poldrony, gdzie z firmą Netichtech stworzyliśmy produkt i usługę jednocześnie, którą dedykujemy rolnikom i ona się cieszy coraz większym zainteresowaniem, coraz więcej zleceń się w tym zakresie dzieje co roku. I chociażby mogę też wspomnieć firmę, która sprzedaje maszyny, firma Kuhn, która swoje innowacyjne rozwiązania, głównie dotyczy to znowu nowoczesnego rolnictwa i ich czujników i aplikacji, która jest testowana u nas w Sielinku. Ale to są też właśnie okazjonalne współprace związane z naszymi szkoleniami, gdzie pokazujemy rolnikom również rozwiązania z zakresu ubezpieczeń, bankowości, takie, które mogą właśnie dzięki tej współpracy z naszymi partnerami no, zaoszczędzić im jakieś pieniądze czy zabezpieczyć ich majątek.
Mhm, rozumiem. Panie dyrektorze, na koniec ostatnie pytanie dotyczące nowej wspólnej polityki rolnej i Krajowego Planu Strategicznego na lata 2023-2027. Czy w związku z wdrażaniem tego polskiego Krajowego Planu Strategicznego pojawiają się nowe zadania w Ośrodku Doradztwa Rolniczego?
No tak, pojawiły się na pewno szkolenia, które w nowych rozwiązaniach musieliśmy się przygotować i tu dzięki właśnie współpracy z Centrum Doradztwa Rolniczego, Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi nasi doradcy już od zeszłego roku przeszli cykl szkoleń. Takim ważnym akcentem na pewno był też cykl Spotkań z rolnikami w każdym powiecie województwa wielkopolskiego, które pod hasłem forów rolniczych, wielkopolskich forów rolniczych, wspólnie dla wielkopolskiej wsi realizowaliśmy razem z samorządem rolniczym, czyli z Izbą Rolniczą oraz Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i innymi partnerami firm, instytucji okołorolniczych. I to też w skali kraju była taka, można powiedzieć, inicjatywa bardzo, bardzo chwalona też przez ministra Kowalczyka, bo mogliśmy przy połączeniu sił dotrzeć do większej grupy rolników i przekazać im wiedzę związaną z nowymi wnioskami i warunkowością, ekoschematami, które ich czekają. I dzięki temu znowu mieliśmy my z kolei korzyść taką, że otrzymywaliśmy dużo pytań i takich wątpliwości i na bazie tych spotkań no, jeszcze lepiej się możemy przygotować do tego okresu wnioskowego, który się rozpoczął. I też warto to podkreślić poprzez decyzję ministra rolnictwa i rozwoju wsi, te wnioski obszarowe i rolno-środowiskowe wszystkie ośrodki doradztwa rolniczego w Polsce w tym roku będą realizować za darmo, więc tutaj myślę, że czeka nas to wyzwanie kolejne, bo będzie trzeba sobie poradzić z większą ilością klientów, beneficjentów i wniosków, które się pojawią w naszych biurach.
No tak, rozumiem. Na pewno rolnicy będą z takich bezpłatnych porad bardzo zadowoleni, dlatego że ta nowa wspólna polityka rolna niesie z sobą nowe rozwiązania, nowe dopłaty w ramach ekoschematów, także tym bardziej Państwa rola tutaj będzie bardzo duża.
Tak, ten pierwszy rok tych nowych rozwiązań właśnie w ramach Krajowego Planu Strategicznego powodują, że no, czujemy jakieś z jednej strony poddenerwowanie, ale też podekscytowanie, bo jesteśmy przygotowani, ale te pierwsze właśnie kontakty pokażą, z jakim problemem się mierzymy. I myślę, że poprzez to bardzo dobre przygotowanie naszych doradców, nasi klienci, nasi rolnicy, z którymi współpracujemy, będą zadowoleni i otrzymają te dopłaty przynajmniej na tej średniej europejskiej, nie obniżając swoich dochodów.
Panie dyrektorze, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.